Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Witajcie, witajcie w kolejnych iskierkach. Mam nadzieję, że tym muzycznym klimatem udało mi się wprowadzić Was w taki specjalny, specyficzny nastrój, przyjemny. A to ze względu na to, że płynie dzisiaj do Was ważna informacja, ważny przekaz. Stoisz na progu wyjątkowego momentu, w którym twoje wewnętrzne dary są już niezwykle silne, stają się silne. Moc przewidywania jest niczym światło księżyca, które przenika zasłony nocy, ukazując rzeczy dotąd ukryte. Posiadasz, tak ty posiadasz szczególną zdolność dostrzegania prawdy swojej sytuacji wyraźniej niż kiedykolwiek dotąd, niż kiedykolwiek wcześniej. Jest to czas, by zaufać własnym odczuciom, intuicji i wewnętrznej wiedzy, gdyż wszechświat przemawia do ciebie od dawna w subtelnych znakach, szeptach duszy, w różnych sytuacjach, wydarzeniach, poprzez ludzi, także to, co stanowi esencję tych audycji iskierek. Twoje różne moce, moce wróżbiarskie, jasnowidzenia, przewidywania, intuicja są teraz po prostu intensywniejsze. Cokolwiek czujesz, dostrzegasz lub wiesz wewnętrznie, pochodzi z głębokiego źródła mądrości. Źródła, które bije w tobie od zawsze i łączy ciebie z źródłem boskości. A zatem nie lekceważ tych darów. Każda wizja, każdy sen, każde uczucie jest wskazówką prowadzącą ciebie do lepszego zrozumienia siebie oraz otaczającego ciebie świata, wydarzeń, sytuacji, w których akurat się znajdujesz. Dlatego zatrzymaj się, wsłuchaj w ciszę, w której przemawia twoja dusza, twój najpotężniejszy przewodnik, przyjaciel. Bądź jednak czujna, bądź świadomy. Nie pozwól, nie pozwól nikomu odebrać twojej mocy, ani wykorzystać jej przeciwko tobie. Pamiętaj, że naprawdę posiadasz dar przewidywania, ale nie po to, by służyć czyimś egoistycznym celom, ale by rozświetlać drogę własną oraz tych, których naprawdę kochasz. Dlatego broń swojego wewnętrznego ognia jak bezcennego klejnotu. Jesteś strażnikiem swojego przeznaczenia.
Wszystko, co aktualnie dzieje się, nosi w sobie ukryte znaczenie i sens. Dlatego spójrz głębiej, poza powierzchnię. Każde, każde spotkanie, każda rozmowa czy zdarzenie, nawet pozornie błahe, naprawdę jest częścią większego planu. Wiedz, że nic nie dzieje się przypadkowo. Jesteś prowadzona, jesteś chroniony, jesteście wspierani przez siły, które, których istnienie przecież wyczuwasz niejednokrotnie sercem, choć potrafi temu zaprzeczać rozum. Teraz szczególnie pamiętaj o swojej wartości. Wszechświat. Wszechświat przypomina tobie o mocy miłości, zwłaszcza miłości do samego siebie. Zastanów się, czy kochasz siebie. Często w różny sposób uczysz innych, jak mają cię wytraktować. Dlatego nigdy nie zgadzaj się na mniej niż na to, czego pragnie twoja dusza. Twoje serce jest świętym sanktuarium, a szanując siebie, tworzysz właśnie w ten sposób wokół siebie przestrzeń pełną szacunku, harmonii i prawdziwej miłości. Gdy sam, gdy sama siebie cenisz, cały świat to zauważy. Naprawdę zauważy i odzwierciedla w swoich działaniach. Nadchodząca energia niesie ze sobą niespodziankę, a zarazem zaproszenie. Jest to coś, czego nie oczekujesz, lecz czego głęboko pragniesz w sercu.
Zaufaj, że miłość, ta symboliczna, jak i bezpośrednia, jest już w drodze do ciebie. Ta miłość może objawiać się na wiele sposobów. Romantycznie, przyjacielsko lub duchowo. Otwórz się na nią. Pozwól sobie ją przyjąć bez lęku i wątpliwości. Miłość zawsze przychodzi we właściwym momencie. A ty jesteś gotów, jesteś gotowa przecież ją przyjąć. Hmm. Pamiętaj, że każda sytuacja, która wydaje ci się trudna lub niejasna, jest właśnie okazją do przebudzenia twojej świadomości. Twoje dary, twoje zdolności pomogą tobie wówczas rozpoznać ukryty sens doświadczeń. Kiedy dostrzeżesz głębsze znaczenie, odkryjesz sobie niezbędne pokłady odwagi, by podążać drogą swego przeznaczenia. Dobrze. Oto odgórne przesłanie na moment, kiedy tego słuchasz. Powiem to, jak to płynie. Stoisz teraz w centrum kosmicznego wiru mądrości i miłości. Każdy twój krok jest wspierany przez duchowych przewodników i energię wszechświata. Przyjmij tę moc z wdzięcznością. Używaj jej z mądrością i ufnością, gdyż droga przed tobą jest jasna, przepełniona spełnieniem i autentyczną radością.
Jesteś gotów. Jesteś gotowa. Wszystko już jest przygotowane. Otwórz serce. Pozwól się prowadzić. Zaufaj swojej wizji, a odnajdziesz wszystko, czego pragniesz. Niech to będzie tyle na dzisiaj. Niech to zamknie tą dzisiejszą iskierkę. Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.